Zapraszamy na film prezentujący elektryczny zestaw napędowy M X U S dwieście pięćdziesiąt watów do roweru. Nasz zestaw pozwala na jazdę w trzech trybach. Jazda ze wspomaganiem elektryczny, jazda przy użyciu manetki oraz jazda klasyczna bez wsparcia. Wyświetlacz, znajdujący się w zestawie do konwersji M X U S, wyposażony jest w trzy przyciski. Pierwszy, za pomocą którego włączamy oraz wyłączamy napęd. Drugi odpowiadający za zwiększenie stopnia wspomagania. Również jeśli podłączyliśmy do zestawu oświetlenie, możemy je włączyć bądź wyłączyć, przytrzymując go. Trzecim możemy obniżyć bądź całkowicie wyłączyć wspomaganie. Silnik podczas jazdy z wyłączonym napędem elektrycznym nie powoduje żadnych oporów. Naciśnięcie i trzymanie przycisku pozwoli nam się poruszać w trybie spacerowym. Na wyświetlaczu znajduje się także pięć wskaźników. Pierwszy pokazujący prędkość, z jaką się poruszamy. Drugi informujący nas o poziomie naładowania baterii. Trzeci, wskazujący obecny poziom wspomagania, z którego korzystamy. Czwarty pokazujący, że poruszamy się w trybie spacerowym ze stałą prędkością sześciu kilometrów na godzinę. Oraz piąty informujący o tym, czy podłączone do zestawu oświetlenie jest uruchomione. Oferowany przez nas zestaw posiada na wyposażeniu manetkę gazu, dzięki której możemy sterować pracą silnika. Jeśli wspomaganie jest wyłączone, manetka nie uruchomi pracy silnika. Musimy przełączyć poziom wsparcia co najmniej na jedynkę. Teraz możemy zacząć jeździć przy pomocy manetki bez konieczności pedałowania. Wciśnięcie hamulca w każdej sytuacji powoduje wyłączenie się napędu silnika. Napęd pozwala na płynne przejście między wspomaganiem a manetką.
Przełącz czerwony przycisk znajdujący się na spodzie baterii na pozycję jeden w celu jej uruchomienia. Wsuń baterię po szynie, a następnie zabezpiecz ją kluczem. Zabezpiecz ją przy pomocy zamka. Baterii teraz nie da się wyciągnąć oraz nie ma ryzyka, że wysunie nam się podczas jazdy. Na górze w tylnej części baterii znajdują się dwa przyciski. Po przytrzymaniu pierwszego wyświetlą nam się diody pokazujące poziom naładowania baterii. Najmniejsza dioda zawsze świeci się na czerwono. Wraz ze spadkiem naładowania paski gasną od najdłuższego do najkrótszego. Bateria wyposażona jest także w światła. Drugim przyciskiem możemy włączyć lub wyłączyć oświetlenie. Baterię ładujemy dołączonym do zestawu zasilaczem. Wejście na wtyczkę znajduje się z boku w tylnej części baterii. Możemy ją ładować na dwa sposoby. Pierwszy, zostawiając ją włożoną w bagażniku. Lub drugim wyciągając i ładując w wygodnym dla nas miejscu. Czerwona dioda na ładowarce informuje nas o tym, że bateria jest ładowana. Po pełnym naładowaniu dioda zmieni kolor na zielony. Oświetlenie tylne zasilane jest przy pomocy dwóch baterii A A. W celu wymiany baterii od lampki postępujemy zgodnie z filmem. Dziękujemy za obejrzenie filmu i zapraszamy na naszą stronę internetową. Link do niej znajduje się w opisie.